5 Nie mogę się doczekać, jak zagram w tą grę cyfrowy cyrk. 5 Pogram w tą grę razem z Bingo, zawołam ją. 5 Bingo, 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 chodź, zagramy. 5 Blue, gramy razem już, już, dawaj, dawaj. 5 Dobra Bingo, wkładamy gogle VR i teraz zagramy. 5 Jej Blue, wkładamy razem gogle VR 1 2 3 4. 5 Blue, gdzie my jesteśmy? 5 Jesteśmy w cyfrowym cyrku Bingo, ale jak się wydostaniemy? 5 Jej Blue, czemu ta gra wygląda jak z 2070 roku? 5 Bingo, to grafika gry tak wygląda.
5 Witam nowych członków, zapraszam na samouczek i oprowadzanie.
5 Blue, po co miałyśmy pograć razem, to nas przeniosłaś do innego wymiaru. 5 Bingo, nie panikuj, najpierw posłuchamy przewodnika.
5 I tyle o cyfrowym cyrku, bawcie się dobrze.
5 Chodź Bingo, szukamy wyjścia. 5 Blue, zapowiadam, że po odcinku się pokłócimy. 5 Bingo, jak wydostaniemy się stąd, to już tej gry nie zagramy oraz rodzice będą myśleć, że nas porwali, bo my jesteśmy w grze serio bez VR. 5 Blue, my już nigdy nie wrócimy na fikcyjny świat, bo utknęłyśmy w grze z roku 2070. 5 Bingo, to gra z 2023 roku, a nie z 2070 roku. 5 Ej Bingo, wracajmy z powrotem. 5 Blue, skąd masz te cheaty? 5 Zabrałam mu cheaty, jak ten przewodnik się zaciął. 5 Ej Bingo, zobacz, ile cheatów jest. 5 O, jest cheat na ukończenie gry. 5 Czekaj Bingo, pobawmy się cheatami. 5 Blue, daj mi cheaty. 5 Bingo, już daję. 5 Dobrze, bawmy się cheatami. 5 Dobrze, a teraz użyję cheata przejścia z gry. 5 Hura, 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 hura. 5 Jesteśmy w fikcyjnym świecie i teraz jest 2024 rok. 5 Bingo, wywalmy tą grę za okno. 5 Czekaj Blue, czy zagramy w tą grę kiedyś z rodzicami, ale już gra jest wywalona za okno. 5 Bingo, czekaj, czemu jesteś zła?